Tak się składa, że każdy dzień zaczynam od kawki. Właśnie tak. Ale tak się też złożyło, że moje literackie, takie bardziej świadome życie zaczęło się od kawki. I pewnie nie byłoby mnie tu, w tym miejscu, w tym czasie, gdyby nie to, że jakiegoś wiosennego dnia, a był rok osiemdziesiąty dziewiąty, wpadła mi w ręce Przemiana. Już sam pomysł, że bohater budzi się i nagle, nagle odkrywa, że jest robakiem, był zaskakujący. Oczywiście potem przyszły kolejne książki, kolejne. Proces, Ameryka, Zamek, w końcu lektura dzienników, w końcu listy do Felicji, listy do Mileny. Nagle okazało się, że wniknąłem w zupełnie inny świat. I właściwie taki sposób czytania literatury pozostał mi do dziś. Oczywiście dowiedziałem się później, że chodzi o tę specyficzną wrażliwość semiotyczną, że na początku na dzieło patrzył w ten sposób Roman Ingarden, a potem poszedł za nim Gadamer, a potem był Umberto Eco ze swoją koncepcją dzieła otwartego. Ale jednak sam sposób czytania literatury, podejścia do niej zaczął się właśnie wtedy. Wtedy, kiedy, kiedy zrozumiałem, że można się obudzić i zostać aresztowanym. Bo przyjdzie dwóch strażników i powie, coś się zmienia w twoim życiu. Popatrz na nie z innej perspektywy. Bo właśnie rozpoczyna się jakiś inny proces niż do tej pory znałeś. Szczerze mówiąc, nic mnie już potem tak bardzo nie zaskoczyło. Ani w literaturze, ani w życiu. Można powiedzieć, że Kafka był taką szczepionką, dzięki której byłem odporniejszy na wszystko to, co życie przynosiło. I to osobiste, i to zawodowe, ale przede wszystkim również to życie literackie. Nie da się też ukryć, że Kafka mnie zniewolił i od niego uciec w żaden sposób nie mogłem. Tak jak i dziś pewnie nie mogę uwolnić się od filiżanki kawy, No i oczywiście od Kafki. Ale jeżeli patrzę za okno, no to oczywiście mogę powiedzieć, widzę piękną jesień, ale widzę jesień, która w tym roku szczególnym, w tych niezwykłych, absurdalnych kolorach się objawiła. Jesień, która przypomina mi o tym, że trwa właśnie pandemia, że coś się dzieje innego, że czas spojrzeć na swoje życie znowu z innej perspektywy i je inaczej zdefiniować. A w przestrzeni publicznej niestety założyć maseczkę. No mniej więcej wygląda to teraz tak. Oczywiście interpretować Kafkę to, to wejść w kafkowski klimat. Trudno znaleźć lepsze miejsce niż szkolny strych. Tu mieści się wszystko. To nie tylko zapach, to nie tylko smak, ale to również odpowiedniego rodzaju światło, które pozwala oczom troszeczkę inaczej widzieć, a uszom troszeczkę inaczej słyszeć. I takim wyczulonym trzeba być na prozę Kafki, który paradoksalnie wcale nie wprowadza nas w jakiś wymiar mm, bardzo osobliwy, wręcz przeciwnie, mroczny, ależ tu skrzy się od humoru. Trudno wyobrazić sobie lepszą humorystyczną scenę w procesie niż ta, która dotyczy właśnie wizyty w katedrze Józefa K., kiedy rozmawia z kapelanem więziennym. A jednocześnie ta scena przynosi również paraboliczną opowieść o odźwiernym i o człowieku ze wsi. Człowiek ze wsi przychodzi, stoi przed drzwiami prawa, chce wejść, ale odźwierny mówi: ja jestem tym najważniejszym, jednym, jedynym. Za mną zresztą są jeszcze mocniejsi. Jeżeli chcesz, proszę bardzo, wchodź. Człowiek oczywiście się wystraszył. Stanął przed drzwiami i czeka. Koniec tej opowieści wygląda tak. Odźwierny poznaje, że człowiek jest już u swego kresu i aby dosięgnąć jeszcze jego gasnącego słuchu, krzyczy do niego. Tu nie mógł nikt inny otrzymać wstępu, gdyż to wejście było przeznaczone tylko dla ciebie. Odchodzę teraz i zamykam je. Józef K. oczywiście nie rozumie. Jeszcze wtedy tego nie rozumie. Ale kiedy zrozumie, nagle okaże się, że Jego życie jest przeznaczone tylko dla niego. Co prawda osadzone w pewnych ramach między życiem, narodzinami a śmiercią, ale jednocześnie dostrzeże, że pomiędzy, pomiędzy jest ten czas esencjonalności, czas dla niego, czas, który trzeba wykorzystać. W czym pomógł mi Kafka? W podjęciu najróżniejszych decyzji. Podjęciu decyzji o tym, żeby, żeby wybrać takie, a nie inne studia, żeby zacząć pracę w szkole, żeby zostać dyrektorem tej szkoły i żeby nie bać się podejmowania trudnych decyzji i tworzyć siebie, bo to jest zadanie, którego za mnie nikt nie, nie wykona. Dlatego także i tu na tym strychu przygotowywaliśmy przedstawienia w auli szkolnej, w różnych innych miejscach. Tak w ogóle narodził się teatr Alter K, który w trzecim liceum ma swoje, ma swoje miejsce. No właśnie, teatr. Gdyby nie Kafka, pewnie nie byłoby też teatru. Prawdą jest, że życie potrafi nas zaskoczyć i, i raz po raz odkrywa przed nami swoje absurdalne oblicze. To, co się dzieje teraz, w zasadzie jest dowodem na słuszność tez stawianych przez Franza Kafkę. Pusta szkoła, puste klasy, korytarze, no to właściwie widmo, z którym nauczyciel nie bardzo umie sobie poradzić. Oczywiście w żaden sposób ta oniryczna forma nie odbiega przecież od rzeczywistości, bo jest rzeczywistością. Ale jeszcze kilka miesięcy temu nie bylibyśmy sobie w stanie nawet tego wyobrazić. Ale w momencie, kiedy już rozpoznajemy tę sytuację, w której się znaleźliśmy, no to, no to działamy, to próbujemy się odnaleźć. To robimy coś wbrew. Nie siedzimy z założonymi rękami. Max Brod, dzięki któremu w ogóle możemy czytać e, dzieła Kafki, tak pisze e, o światopoglądzie autora Procesu. Podstawowy pogląd Kafki można by chyba ująć w następującą formułę. Wszystko prawie jest niepewne, ale poczynając od pewnego stopnia poznania już się nie błądzi. Jest to nauka Platona w jej najczystszej postaci, bowiem także Platon zapewnia w Fajdrosie, że tym, którzy weszli na górną ścieżkę, nie jest sądzone zejść na ścieżkę dolną.
Bolejąc nad niedoskonałością i nieprzejrzystością postępowania ludzkiego, był jednak Kafka mimo to przeświadczony, że istnieją prawdy niepodważalne. Dawał temu wyraz nie w słowach, lecz całym swoim postępowaniem. Tym się tłumaczy, dlaczego w jego towarzystwie każdy czuł się tak dobrze, mimo nastroju depresji, jaki z niego emanował. Ale nie tylko dlatego, że towarzysko Kafka był człowiekiem niezwykłym, otwartym i budującym odpowiednie, odpowiednie relacje. Był również jako pracownik, jako człowiek zatrudniony w zakładzie ubezpieczeń, o czym zaświadcza Gustaw Janouch. Zresztą polecam książkę Rozmowy z Kafką. Wtedy Janouch, młody, kilkunastoletni chłopiec, przychodził do zakładu ubezpieczeń od wypadków, bo tam pracował jego ojciec, który był również współpracownikiem Franza Kafki. Ale dzięki temu Janouch mógł z Kafką prowadzić e, różne rozmowy, ale także czegoś więcej się dowiedzieć. I opowiada taką oto anegdotę. Zgłosił się do tegoż e, zakładu człowiek, któremu, który uległ wypadkowi, któremu prasa ucięła obie ręce. Kafka zobaczył, że jego umowa o pracę jest w taki sposób sformułowana, iż ten człowiek właściwie pozostawiony zostanie sam sobie. Co zrobił Kafka? Zadzwonił czy skontaktował się z swoim przyjacielem, adwokatem, przekazał mu akta sprawy, powiedział, na czym polega błąd w umowie, po czym wstawił się w sądzie i z godnością sprawę przegrał. No i taki był właśnie doktor Franz Kafka. Te swoje ciekawe, wrażliwe, niezwykłe oblicze pokazuje poza literaturą nam dostępną w lekturowym wydaniu. Polecam dlatego dzienniki, z których można wyłowić wrażliwość autora Procesu, Zamku i Ameryki. szesnastego, trzynastego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Taka notatka. A więc otwórz się, niech wyjdzie człowiek, niech odetchnie powietrzem i ciszą. Była sobie raz gospoda z kawiarnią w uzdrowisku. Było dżdżyste popołudnie, ani żywej duszy. Dopiero pod wieczór przejaśniło się niebo. Deszcz przestawał stopniowo padać, kelnerki zaczęły ścierać wodę ze stołów. Gospodarz stał pod arkadą u wejścia i wyglądał gości. Patrzcie, jakiś gość piął się już w górę leśną drogą. Miał przewieszony przez ramię pled z długimi frędzlami, głowę pochyloną na piersi, a w wyciągniętej ręce laskę, którą co krok stukał o ziemię daleko przed sobą.
Jestem zdania, że literatura z życia wyrasta i, i do życia wraca. Albert Camus mawiał, że człowiek zawsze odnajdzie swój ciężar. Tak czy owak znajdzie swój kamień, znajdzie swój kamieniołom, a jakoś dzięki Kafce lżej wszystko dźwignąć. I za to jestem mu wdzięczny. Dzięki, mistrzu.